Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Ministerstwo Sportu poinformowało o nowych zasadach bezpieczeństwa w strefach żółtych i czerwonych dotyczących korzystania z basenu w czasie pandemii koronawirusa. Z basenów będą mogły korzystać osoby uprawiające sport w ramach współzawodnictwa sportowego, zajęć sportowych lub wydarzeń sportowych, a także uczniowie w ramach zajęć lekcyjnych WF. Oznacza to, że kryta pływalnia w Kępnie będzie częściowo otwarta.
Szkoły, kluby sportowe, organizacje sportowe, sportowcy czynnie uprawiający sport nadal będą mogli korzystać z akwarium. To jest informacja bardzo dobra. Ja jestem przekonany, że takie pływalnie w takich miastach jak Kępno nie są źródłem choroby. Nie jestem specjalistą, ale nie było żadnego przypadku, żadnej informacji, żeby tego typu obiekty mogły powodować zachorowanie na COVID.
Burmistrz Kępna podkreślał, że jeszcze przed pandemią na początku roku kryta pływalnia notowała rekordy frekwencji.
W styczniu zanotowaliśmy ponad prawie 17,5 tysiąca klientów akwarium. W lutym, mimo że miesiąc krótszy, to już było 1000 klientów więcej. Niestety potem pandemia spowodowała, że te spadki, te wielkości spadły do zera. Natomiast po ponownym uruchomieniu akwarium mieliśmy od razu po 7 tysięcy klientów. Ostatni miesiąc, wrzesień, to już 7,5 tysiąca klientów w akwarium, także systematycznie nam ilość klientów, z tego się bardzo cieszymy, rosła.
Złagodzenie rządowych restrykcji w sprawie basenów to efekt negocjacji Otylii Jędrzejczak, która w piątek rozmawiała na ten temat z wicepremierem ministrem sportu Piotrem Glińskim.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.